Siemaneczko, jestem Monares, a dzisiaj zagramy w koszmarny poziom w Phasmophobii. I nie dograł mi się dźwięk mojego komentarza około oczywiście. I of course. Więc muszę wam dogrywać w montażu. I też jest wyzwanie ciekawe, zwłaszcza biorąc pod uwagę mapę. Nie mam echo, <laughs> więc trochę, jakby to powiedzieć, poświęcam się to dla was. Czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Chyba nie. Więc tutaj właśnie, jak widać, dokupuję itemy. W miarę rozsądnie, a nie tak, że wszystko na fulla i tyle, nie? Na przykład latarek po co mi 4 aż, nie? Jak jestem tylko ja sam. Mniej więcej też na YouTubie trochę poduczyłem się, jeśli chodzi o tematykę tych wszystkich tutaj przeciwników. Więc mniej więcej wiem co, jak, o której, po co. <laughs> Więc no. Ja muszę coś tutaj zrobić, więc chwilowo muszę zatrzymać to. No i jestem z powrotem. Zrobiłem to, co trzeba. I tak, jak widać, właśnie tutaj w miarę rozsądnie to robię. Kupuję dwa statywy, dwa nie. Dobrze mówię, dwa aparaty plus dwa kamery. Dwie kamery. Żeby poprawnie już to mówić. Więc no, na przykład właśnie latarkę jedną. Czy coś jeszcze jednego? Nie. Więc się tutaj chyba będę już startować. Jeszcze się tu upewniam. Dzisiaj też... Nie, nie dzisiaj. Wczoraj. No, wczoraj gdzieś tak przed północą udało mi się wszystkie karty zdobyć, które są trudne. Początkowa mapa. Więc mniej więcej wiem, z jakim duchem miałem do czynienia. I mniej więcej popełniłem tam jeden błąd, który się dowiedzie później. Ja muszę też to zmontować, wrzucić przed 20. Jest to... No trochę jest ten film. Nie jakiś długawy. W miarę to 20 minut zazwyczaj robię te filmy. Zależy, jak jest długi jakiś tam chapter albo cokolwiek w tej grze, nie? Albo jak łapanie ducha na przykład. Co musiałem jeden film pociąć na dwie części.
Right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Tutaj właśnie jeszcze wam zwiększę jasność
The ghost here seems to be linked to a cursed object.
w grze. O, i macie trochę jaśniej.
Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
Więc no, tutaj już muszę wam dogrywać, nie? Tutaj no to co ja się to postaram, no to to dodam.
I zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ci tu pies będziesz czekać. No cóż, ja to w miarę robię, żebyście mieli to, niż nie mieli. Właśnie jeszcze MF-kę. Klucz i otwieramy. I tabie. Więcej o tym poziomie też jest poradnik. Nie mój of course, tylko z YouTube'a. Więc mniej więcej wiem co i jak. Przyzwyczajny biorę klucz. Też najlepiej od razu szukać kryjówki na tym poziomie. Są cenne, jakby to powiedzieć, jest takie przysłowie, cenne sekundy. Tutaj cenna psychika jest. Dobra, mamy zaświecone. Idę w głównym jakby to przejściu zaświecić. No i po drodze sprawdzam aktywność. Plus kryjówki. Tylko czy będą jakieś kryjówki? Nie wiem, na razie zrzucam wszystko, żeby wziąć 3 kolejne przedmioty. Oczywiście trafił mi się duch w jednym miejscu, które było trochę oczywiste. W sensie oczywiste. Najmniej chyba sprawdziłem. Albo nawet w ogóle tam nie byłem. Jak już to może na chwilę. Ale nie wiem. Na razie to jeszcze właśnie zbiera i sprawdzam. Najczęściej respienie się duchów. Czyli na przykład tutaj, pomiędzy wejściem, korytarzem i tak dalej. W kiblu. Początkowo może kibel opokuje. Nie opokuje, tylko wypadło mi to słowo. Okopuje. No, okopuje. Tutaj właśnie nie było. Tutaj mniej więcej temperatura się wahała. No się było słychać na pewno to ciężarówka. Zgaszę też światło za sobą, żeby nie było przeciążenia jakiegoś. Dobrze, że mam ten termometr, bo już trochę lepiej. Chociaż trójka jest chyba szybciej sprawdza. To jeszcze się upewniam. No tutaj nie było za nisko. Jak powiedzieć, poniżej 10 nie było. Ja też gaśnie. I właśnie będziemy szukać jeszcze pozostałych miejscówek. Tutaj nie było. No i gorzej by było, jakby był w piwnicy. Ale już wam powiem, żeby nie trzymać was nie w pewności, nie było go w piwnicy. Był w innym miejscu. Ale w jakim? Się dowiecie.
Na razie tutaj jeszcze patrzę. I tutaj nic. Ale tutaj jak już mi chuchnął, to już wiedziałem, że tu musi być. I był. No i co no, był tutaj właśnie na początku, gdzie to byłem. Światło załączyć. Bardziej korki. Żeby to tak profesjonalnie powiedzieć. Jest książka, bo ponoć książka jest tutaj trudna na tym poziomie zdobyć. Tak jak chyba jakiś jeszcze tam evidence. Mimo tego mnie to wystraszyło mnie. Lekko, ale wciąż. I na razie czwórkę mamy. O, mamy odciski właśnie. Więc tutaj nie jest tak źle. Sprawdzam tutaj activity. Zaznaczam evidence. I mamy jeszcze jeden możliwy do zdobycia. Później już musimy główkować, który to duch. Oczywiście już wiedziałem. Chciałem testować tego ducha, ale no nie wyszło. Więc no, co zrobić? Jeszcze muszę właśnie ten dowód zdobyć. Czyli na przykład krzyż bierę i spirit. Mogę latarkę wyrzucić, ale wolę już z latarką chodzić. Więc tak by to mniej więcej wyglądało. Jeśli chodzi o ten poradnik, który oglądałem. W sensie po włączeniu świateł od razu szukać kryjówek, żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie spieprzyć. Oczywiście kryjówkę jeszcze tutaj miałem w garażu, bo tamte już nie były możliwe. No i na szybko sprawdzam. Nie mam akurat na tekst. Więc no. Chociaż mógłbym sobie zmienić, żebym na mowę miał, niż na tekst. Tutaj właśnie mi nie odpowiedział. Tutaj właśnie sprawdzam temperaturę. Która nie jest mroźna. To jest to. Zobaczymy, jak to będzie. Tam jeszcze dotykał coś. I deszczyk też pada. No, ciekawy. Akurat w piątek ma też padać. Więc trochę ciekawe. I wiem, że jakiś duch ponoć może nie pojawiać się na docach, jak się jest w pokoju. Nie pamiętam, który to duch. Aczkolwiek można stanąć za drzwi. Jezu! Nawet ja to usłyszę. O, to już mi pikało właśnie na piątkę. Więc już miałem wszystkie ewidencje. I teraz musiałem już główkować, który to duszek.
Bo musiałbym właśnie główkować. Mimo tego. Dobra, chodź. No hej. Właśnie to jest to. Że mimo tego, że to jest tego. Jak to się nazywało? Straszak. Ale to miało swoją nazwę. Ghost Event. O. To tego się jak można pomylić się. Jeden jest mylny, aczkolwiek można go rozpoznać. Nie więcej. Bo są różnice pomiędzy jednym a drugim. Sprawdzałem tylko też orby, żeby wiedzieć, czy nie ma mimikę przypadkowo. Bo mógłby udawać tego jednego, którego mamy. Ciuk, nie ma. Nie wiem, po co ja sprawdzałem, ale no. Patrzę teraz. Tak, teraz patrzę właśnie za przekrętem jakieś przedmioty. Ale jak widać nie ma. Więc... Ojejciu. Więc teraz próbuję Hunta wywołać. Właśnie to był jeden z Ghost Event. Nie wiem, czy to szło za mną. Ale wolałem wyjść. Burza pada. Burza pada. Dobra nazwa. Ja się tutaj analizuję w miarę. Zobaczymy, czy to wyjdzie moja analiza. W sensie już miałem jednego podejrzanego. Jak w pewnym już momencie musiałem się ukrywać. Nie powiem dlaczego. Się dowiecie. Więc no. I właśnie tak. Więc teraz patrzę po zachowaniu. W sensie to, co mają opisane. Żeby mniej więcej wiedzieć, co mogę się spodziewać. Co by było, jakby to był któryś z tych, których podejrzewałem. No, trochę się kłócą z osobą, <laughs> jakby to powiedzieć. Aczkolwiek jeden jest w miarę, no, tego, którego ja miałem. W miarę był dobry, ale mnie zmylił. Niestety. Jeśli chodzi o ten nowy kanał, jakby to była pierwsza gra, żeby nie było.
Oczywiście do komentarza też tam dopnę. Może pierwszą grą, jaką to mogło być, to Wiedźmin 3. Wiesiek. Niechby ja to mówię. Sprawdzimy, czy jest pozytywka, ale nie ma. Jeszcze kość. Ojejciu, sorry. Czkawka. Więc już podejrzewałem, co może być. Chociaż tutaj są dwa przeklęte przedmioty. O, kość przy okazji. Czyli tutaj mógłby być okrąg, ale mamy tabliczkę OG. Więc tutaj właśnie tym przedmiotem spróbuję wywołać Hunta, żeby mniej więcej po... No, korki jeszcze dołączył. Po zachowaniu określić, jaki to duch. Bo teraz jedyne to jest moja opcja. Tutaj właśnie sprawdzam, bo nie wiedziałem wtedy, że mam w garażu kryjówkę. Czyli tam, gdzie się respi. Tutaj nie było żadnej szafy. Aczkolwiek mógłbym wybrać inną mapę. To może by były. Tutaj nie wiedziałem, czy jest zaświecona. Teraz bierę to i idziemy do kryjówki. Gdzie już chyba podejrzewałem mniej więcej, gdzie jeszcze mogło być. Bo zapomniałem, że właśnie w garażu mamy szafki i to właśnie tutaj, jak widać. Ja muszę też mieć właśnie tą mowę. Właśnie w tej tablicy mi to przeszkadza. Jak widać. W miarę to próbuję być z kryjówki. Auto ucisz się. Więc właśnie z kryjówki próbuję to zrobić. No i to jakie pytanie zadać? Znaczy, chociaż ja tam wolę widzieć, co pisze. No, żeby nie było. Może go nie wiem, co tam. O, to właśnie. Żeby jak najwięcej też sanity odebrać. I wywołać Hunta. Aczkolwiek widać po tym, to w miarę jeszcze będę korzystać z tej tabliczki. Tabliczy OIG. Nie wiem, co wiem. Okej, to coś w mikrofonie się sprzężyło pewnie.
Właśnie tutaj interakcja. I szybko do szafy. Ze względu na to, że już wolę nie być, jakby to będzie zabity. Bo jednak koszmarny poziom i wykosztowanie się na ten poziom to jest trochę strata kasy. Więc no, jak widać, no, mógłbym się w sumie oddalić. Jak widać, nie jest bugi i odrzuty, ale aktywne. Mógłbym właśnie się oddalić podczas rozmowy, żeby móc go rozłościć i zrobić hunta. Tylko że musiałbym wtedy chyba... Chociaż nie, bo on tak jakby się tutaj zrespił. Więc tak jakbym przejemany. No chyba, że tym kadzidłem. O, przy okazji kruca właśnie, jak widzieliście, spalił. <clears throat> I właśnie będę robić zdjęcie. I teraz znowu do szafy i próba numer kolejna. Zlikwidowanie sepsiki. Ale zapomniałem, że to jest Ghost Event. To też. Bo jeśli nie ma charakterystycznego dźwięku, to jeszcze nie jest hunt. O, to jest Ghost Event. Taki dźwięk ma. I tutaj właśnie zrobiłem zdjęćko. To jest takie na 3 gwiazdki. Co przynajmniej trochę to odrobię. Nie za dużo kasy, of course, ale no. Co zrobić? Muszę jeszcze wam to zmontować. W sensie ja już wam to montuję, ale dodać jakiś tam efekt byście mieli. Na przykład chyba tą dolną. O, już atakuje. Jakie... Ojej. Jakie miałem go rozpoznać? Mianowicie... Dowiecie się. Ja już tutaj majstrowałem z jednym duchem. Żeby nie wiem coś się dowiedzieć. Tylko że tutaj chyba sprawdzałem, on był już daleko. Na tyle, żeby latarka nie mrugała.
Więc jak widać, no, kroki były słychać. Ale czy na tyle, żeby mieć tą pewność? Bo inaczej by było kiepsko. Tutaj po tą ostatnią opcję. Kula, o. Tutaj już majstrowałem. Musiałby być daleko wystarczająco. A to nie jest duży dom. W sensie Willow Street już by pasował. O, i tutaj zrobiłem błąd. Nie, nie tu. Ale tutaj już widziałem inną jakby formę. Więc już myślałem, że to może być Deogen. Ale nie. To nie był on. Chyba tu mniej więcej. Już popełniłem błąd. Bo zamiast... No właśnie. Tutaj już oznaczyłem byle kogo. Na początku dobrze oznaczyłem, bo to był Raju. Ale później Deogena, który no jednak mnie zmienił. Następnym razem lepiej sprawdzać. Ach, jak widać. To był Raju. Zaraz zobaczycie sami. No. A nie, Myling.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Sorry, Myling. Muszę właśnie sam zerknąć, jak to z tym Mylingiem. Ale ja wam dziękuję za to oglądanie. I mam nadzieję, że jeszcze się wyrobię. Więc no. See ya.